Dzisiaj będziemy odsklepiać to wszystko biało i to są zakrywki. I jak to odsklepimy, delikatnie tam wciągniemy, nie możemy położyć, tylko od razu tak delikatnie wyrywamy. Nie możemy położyć tego, bo wtedy gnieciemy i dodajemy pszczółkom pracy. W niektórych są nawet w niektórych dziurkach jest pyłek. W tych trzech jest pyłek, nawet w tym i w tym. I to wszystko to jest susz. I nawet tu był susz, ale teraz są zakryweczki. I tak delikatnie wkładamy. Koniec.